Jak kompleksowo zadbać o bezpieczeństwo finansowe najbliższych? Aby zapewnić sobie poczucie bezpieczeństwa, także w trudnych sytuacjach, należy zacząć od profilaktyki. Wskazane jest regularne wykonywanie podstawowych badań. W przypadku zachorowania ważna jest sytuacja finansowa. Warto zadbać o nią z wyprzedzeniem i skorzystać z oferty prywatnej polisy ubezpieczeniowej. Takie rozwiązanie zapewnia łatwiejszy dostęp do specjalistów i badań, na które w ramach publicznej opieki zdrowotnej trzeba czekać nawet miesiącami. Minimalizuje również dodatkowy stres w procesie leczenia. Świadome podejście do kwestii finansów to także spisanie testamentu, nawet będąc w świetnej formie. Uporządkowanie spraw majątkowych uprości i przyspieszy postępowanie spadkowe. Osoby prowadzące własną działalność gospodarczą powinny pomyśleć o ustanowieniu pełnomocnika lub prokurenta. Taki krok umożliwia reprezentowanie w czynnościach zwykłego zarządu lub w załatwianiu określonych spraw. Wszechstronność względem zabezpieczenia finansowego na wypadek ewentualnej choroby i śmierci gwarantuje spokój i bezpieczeństwo Tobie i Twoim najbliższym.